Ranije, pa smo tam na one put bio onaj mali.
Tu się w zeszłym roku wywaliłem, jak schodziłem z murku i wpadłem w skrzynki, pamiętasz?
No, coś było rzeczywiście.
No. Spytaj, czego mnie to nauczyło.
Czego?
Niczego. <laughs>
Klareczka, chodź.
Nara, masz jeszcze tam.
Ale dziewczyny, idziecie całą szerokością tej ulicy. Czy się z jednej strony.
A my środkiem chodzimy.
No to nie bardzo.
Możecie środkiem, dobrze.
A czemu to pani i ten pan chodzą środkiem?
Ty musisz równać w dół, czy możesz w górę?
No.
Nie patrz na tych, którzy robią coś źle i nie naśladuj. Patrz na tych, którzy robią dobrze i na nich się wzoruj.
Nie idź na skróty, Matylda.
Bełemka?
BMK była?
Bełemka.
BŁMK.
Ty ominęłaś, Lala.
BŁMK.
Nie, to ty.
Hej, dzieciaki, no co wy?
Nie odpowiem.
Bielowino? Barbara? Bo tutaj panie sprzedawały.
Nie.
Nie?
Nie.
Wolisz czerwone?
Ja bym chciała po prostu dobrego wina się napić.
Wiem, racja, racja. Dobrze, dobrze.
Od Iwanka.
Od kogo? Od Iwana. O, ty, słyszysz ją? No tak, no.
Od Iwanka.
I tu się wszystko zgadza. Od Iwanka.
Bo to tylko
Kupimy, kupimy u Iwana, spokojnie.